Witajcie kochani. Dzisiaj pokażemy Wam, jak Szymcio robi kawę kuloodporną, którą pijemy codziennie rano, dlatego że nasze okno żywieniowe zaczyna się dopiero od godziny dziesiątej, a przecież potrzebujemy energetycznego wsparcia, bo dzień zaczynamy jednak troszkę szybciej. Także kochanie, ruszaj do dzieła.
Więc na początek masło orzechowe. Żeby było zdrowo, wybieramy takie, które nie zawiera oleju palmowego. Wystarczy nam solidna łyżeczka masła. Następnie dodaję łyżkę oleju kokosowego.
Mniam.
Oczywiście bio, bo jak żeby inaczej. Baza przygotowana. Świeżo zaparzone espresso pozwoli troszeczkę rozpuścić właśnie wcześniejsze dodatki. Póki jest gorące, to zblenduję i dodamy odrobinę mleka kokosowego.
Ilość jak zwykle na oko.
<laughs> Skąd ja to znam?
Kawa kuloodporna jest gotowa.
Kochani, i nasza kawka kuloodporna gotowa, przepyszna, polecamy. Witajcie, kochane. Ja dzisiaj z Wami sotę, będę z Wami robiła makijaż, pijąc sobie kuloodporną kawkę, którą Szymcio przygotował. A przy okazji tego makijażu, szybkiego, prostego, który będę sobie zaraz robiła, opowiem Wam o jednym z naszych rytuałów, to znaczy już teraz naszym, bo Szymcio też dołączył do mnie, ale ja, jeżeli chodzi o uziemianie się, o chodzenie boso po trawie, robię to od pięciu lat. I opowiem Wam co nieco właśnie o tak cudownej bliskości z Matką Ziemią i co nam to daje. Ale żeby nie być taka sotę przez cały czas na tym filmiku, to ja po prostu zdejmę okulary i zrobię sobie szybko makijaż. Teraz będę troszkę mniej widziała, ale mam lustereczko powiększające i zrobię sobie szybko makijaż. Chociaż jestem z wykształcenia również makijażystką, to mój makijaż w tym, na tym etapie mojego życia, bo uważam, że po pięćdziesiątce jest cudowne życie i, i takie w moim przypadku bardzo świadome. I stwierdziłam, że mniej znaczy więcej i mój makijaż jest bardzo szybką, prostą opcją, którą Wam tutaj szybko zademonstruję, żeby taka cały czas sotę nie być przy naszej rozmowie, którą chcę z Wami, chcę z Wami po prostu ten czas spędzić. Co ja tutaj robię z tym makijażem? Prosta, szybka sprawa. Nakładam podkład. Wcześniej już nałożyłam krem na dzień i krem pod oczy. Używam kosmetyki Taupy, yy, przeplatając też Joskinę na przykład. Ale tym razem jestem ten, ten etap, ten cykl pielęgnacji. Bardzo jestem zadowolona z kosmetyków Taupy, więc je używam. Bardzo cieszę się z takich kosmetyków, które są naturalne, więc szukam właśnie takich kosmetyków na rynku. I jeżeli chodzi o makijaż, To nakładam podkład rozświetlający, bo ja mam bardzo jasną karnację, a przy okazji taką delikatną skórę, więc rozświetlam sobie ją, nawilżam dobrze i rozświetlam. I używam do tego podkładu z Clinique. I żeby było śmiesznie, nie nakładam pudrów, nie nakładam na co dzień rozświetlaczy. Jeżeli to ma być dzienny makijaż, a to właśnie jest dzienny makijaż, taki szybki, lightowy, to nakładam rozświetla, taki bronzer z Douglasa. I na ten podkład bez żadnego pudru, bo wolę, jak moja skóra ma taką delikatną warstwę. Im mniej warstw w moim przypadku, tym lepiej. Nie wiem, jak jest z Wami. Może podzielicie się swoimi trikami. I tym samym bronzerem maluję sobie powiekę, po prostu blenduję ją na zasadzie takiego smoky delikatnego. Ruchomą powiekę rozblendowuję, nachodząc delikatnie na nieruchomą powiekę, a to dlatego, żeby właśnie to oko bardziej otworzyć. Nie jestem osobą, która bardzo się w tej chwili na takich rzeczach skupia. Lubię dobrze wyglądać, ale staram się robić to w szybkim czasie, żeby na ważniejsze rzeczy, które są dla mnie bardziej istotne, żeby ten czas był przeznaczony. Wolę sobie spędzić na ciekawej rozmowie czas, a nie na spędzanie czasu przed lustrem. Także za chwileczkę ten mój makijaż będzie skończony. Robię sobie dość taką szeroką kreskę pod okiem, ale ona też jest rozblendowana, więc nic nie jest takie bardzo graficzne, tylko właśnie bardziej takie muśnięte. Tak jak mówię, ten makijaż ma po prostu tylko wydobyć oko i, i podkreślić jakby, mm, że moja twarz jest jednak trójwymiarowa, ale to nie ma być makijaż, który, nad którym za dużo czasu spędzam. Także oko i praktycznie policzki mam już zrobione. Tuszuję sobie rzęsy. I zobaczycie, w jak szybki sposób można po prostu zrobić sobie makijaż i czuć się dobrze z sobą przez cały dzień. Już tutaj kończę, że kończę, zaraz skończę drugie oko.
Kilka poprawek. Poprawiam rzęsy jeszcze raz. Tuszuję je tak, żeby w miarę były oddzielone i nakładam mniej więcej dwie warstwy, czasem trzy. Wiadomo, że jeżeli to jest makijaż wyjściowy, no to wtedy już rzeczywiście więcej czasu spędzam nad tym makijażem, robię już wtedy profesjonalnie. Ale powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o taki dzienny makijaż, to bardzo lubię takie właśnie szybkie wydobycie naszej kobiecości i, i już zaraz nałożę szminkę. Gotowe. Kiedyś zrobię filmik taki, w którym pokażę całą swoją pielęgnację i podam produkty, które używam, które nakładam na twarz, również te, które są kolorową opcją. I proszę bardzo, jestem gotowa do spotkania z Wami. O jakim rytuale właśnie, tak jak już wspominałam, o tym rytuale chciałabym z Wami porozmawiać, bo to jest jeden z takich rytuałów, który bardzo lubię, a mianowicie uziemianie się, czyli chodzenie bosą po trawie, po ziemi. Przez ponad pięć lat to robię, z tym, że wcześniej uziemiałam się od wiosny do jesieni, zimą raczej tego nie stosowałam. Jeżeli czułam potrzebę, że tą energetykę w sobie muszę poprawić, to po prostu dotykałam zimą dłońmi podłoża. Ale jakiś czas temu, oglądając program z wspaniałą naszą zielarką Barbarą Kazaną, odkryłam ciekawego człowieka, o którym ona mówiła, a mianowicie o księdzu Kneippie. Sebastian Kneipp to człowiek, który wiele, wiele lat temu pokazał nam cudowną formę uzdrawiania poprzez bliskość z naturą, uzdrawianie wodą.
Również włączał w swoją, w swoją terapię zioła, bo jego matka była zielarką, więc wykorzystywał również do tego zioła. I mówił o dobroczynnym działaniu właśnie naszej Matki Ziemi, czyli tej bliskości z naturą i co ta natura nam daje. Doskonale o tym wiemy, że my jako człowiek jesteśmy energią, a nasza planeta jest takim akumulatorem energetycznym. Więc to uziemianie daje nie, nam niesamowitą hmm, możliwość takiego naładowania siebie, ale to nie chodzi nawet o to naładowanie, tylko o stworzenie właśnie tej naszej spójności w sobie i, i tego potencjału. Więc chodzenie po trawie daje nam takie wyrównanie energetyczne. Niesamowicie to na nas działa. Ale to nie wszystko. Chodzenie po ziemi, czyli takie uziemianie się, stąpaniem mocno po ziemi, jak to niektórzy mawiają, daje nam również e, dla naszego organizmu na nowo odczytanie naszej wewnętrznej immunologicznej odporności. Więc jeżeli jak najczęściej zdejmujemy buty i w bliskości Matki Ziemi naładowujemy się, to i nasza energia, witalność wzrasta, ale jednocześnie nasza odporność. Ksiądz Kneipp stworzył wspaniałe lecznice, w których leczył ludzi właśnie dzięki tym naturalnym metodom bliskości natury. Dzięki swojej terapii wodnej uzdrowił siebie z gruźlicy i również swoich kolegów z seminarium. Przez wiele lat uzdrawiał ludzi i mówił, jak holistycznie należy podchodzić do siebie jako człowieka, żeby przez to, że jesteśmy duchem, jesteśmy ciałem, żeby nasze zdrowie było na dobrym poziomie, żeby nasza witalność była w nas. Pogoda ducha i taka, takie życie w błogości. To właśnie chodzi o to, żebyśmy Patrzyli na te nasze dwie sfery, i tej duchowej, i tej cielesnej. I on na to bardzo zwracał uwagę, że nie tylko karmimy naszą duszą dobrym słowem, dobrą myślą, życiem w miłości, ale przez miłość do samych siebie i do naszego Stwórcy. Również chodzi o to, żebyśmy z miłością podchodzili do swojego ciała i słuchali go. I wtedy, kiedy jesteśmy już w takiej spójności właśnie z sobą, to umiemy usłyszeć siebie w sobie i usłyszeć to, jakie mamy potrzeby. Więc polecam Wam uziemianie się. My zaczęliśmy już zimą. Ja po prostu mam coś takiego, że jeżeli czuję, że potrzebuję dotknąć ziemi, to nawet jeżeli jedziemy samochodem, to po prostu zjeżdżam gdzieś na pobocze, gdzie nie jestem zagrożeniem dla nikogo, zdejmuję buty i po prostu sobie chodzę. I wracam do siebie. Ksiądz Kneipp również napisał książkę Jak uzdrowiłem się wodą, więc e, ja pod tym filmikiem podam tytuł tej książki. Wiele książek napisał, ale między innymi właśnie to, jak można uzdrowić wiele swoich schorzeń wodą. W lecznicy, w którą prowadził, tam były ścieżki, gdzie pensjonariusze wychodzili po to, żeby być blisko natury. Rzeka, która przepływała właśnie nieopodal, była miejscem też terapeutycznym. I wiele zabiegów, które on propagował, były właśnie z użyciem wody. Wiele lat temu, kiedy w Bawarii pojawiła się epidemia, wtedy ksiądz Kneipp, chociaż miał zakaz przez sąd, że nie może leczyć swoimi metodami, ponieważ oczywiście lekarze i, i aptekarze bardzo się sprzeciwiali jego metodom i czuli zagrożenie, więc ksiądz Kneipp miał sądowy zakaz leczenia, uzdrawiania ludzi. Ale wtedy, kiedy okazało się, że na Bawarii zabrakło właśnie księdza Sebastiana, to sąd zdjął z niego ten zakaz i dzięki temu ksiądz Kneipp uzdrowił wiele, wiele osób swoją metodą. To tyle o tej cudownej metodzie, która sprawia, że czujemy się w pełni sił. Polecam Wam serdecznie.
I przy okazji pozdrawiam Was, a niebawem znów się zobaczymy. Na pewno w tym filmiku będzie jeszcze przepis na keto krówki. Także to jest taka słodka przekąska, zdrowa i właśnie e, też ją e, za chwilę, e, za chwilę pokażemy Wam. Buziaczki, trzymajcie się, kochani. Wszystkiego dobrego na tą wiosnę i na każdy dzień. To zrobimy krówki w takim razie. Przepis będzie pod filmikiem. Ja już wsypuję składniki. Będzie podwój-, u nas będzie podwójna porcja, dlatego y, składniki podamy pod filmikiem. Ja tutaj do tej podwójnej porcji wsypię dwie szklanki, dwa kubki erytrytolu. Tak. Ten erytrytol musimy, mieszając, roztopić na takim wolnym ogniu, niech on się roztopi. Do tego dodajemy też pół szklanki wody na jedną, tą małą, mniejszą porcję. Ja nalewam całą szklankę. I sobie to wszystko tutaj teraz będzie się nam roztapiało. Okej. Dopiero jak erytrytol z wodą się złączy i roztopi się właśnie erytrytol, to dodajemy pozostałe składniki. Cały czas mieszamy, dlatego że erytrytol no, chętnie przywiera do patelni, więc trzeba nieustannie mieszać, żeby nam się po prostu nie przypaliło to, co mamy na patelni. Mhm. Mieszamy, mieszamy. Już prawie mam roztopiony erytrytol. Jak będzie roztopiony, dodam około czterech łyżek masła i do tego dodam śmietankę. I będę to wszystko mieszając na wolnym, wolnym ogniu, na delikatnym właśnie takim O, będę to mieszała przez około dwadzieścia trzydzieści minut. Także jak połączę jeszcze śmietankę i masło, to, to zobaczycie dopiero efekt końcowy, jak te krówki wyglądają. A ja sobie pomieszam wtedy przez pół godziny. <laughs> Okej. Aha, aha. Będę łyżeczkę musiała wziąć, bo nie mam. Okay. Mhm. Nakładam teraz masło. Ok. Jeszcze nałożę. I jeszcze troszeczkę. Do tego też za chwilkę doleję śmietankę. Mhm. I teraz od dwudziestu do trzydziestu minut mieszamy nieustannie, żeby nam te krówki się tutaj pięknie przygotowały.